Najważniejsze w życiu chyba, znaczy najważniejszą osobą, można powiedzieć, no jest parę tych osób. No, nie można powiedzieć, że to jest jedna osoba, ponieważ jedna osoba nie zrobiłaby tego w moim życiu, gdzie jestem i co robię. No, myślę, że na początku to moi rodzice, którzy bardzo we mnie wierzyli, bardzo chcieli nas dobrze, można powiedzieć, z bratem wyedukować. No nie udało się, poszedłem w inną stronę. Bardziej jestem sportowcem, a nie jakimś naukowcem. Po drugie, mówię w liczbie mnogiej, ponieważ mam brata jeszcze rodzonego, rok starszego tylko, więc i na mnie, i na brata łożyli gdzieś tam rodzice jakąś tam nadzieję, tak? Ja poszedłem trochę w inną stronę, brat tak samo. No drugą osobą, powiedziałbym, można powiedzieć, jakby parą, no tak można powiedzieć, drugą parą w moim życiu, to najważniejsza jest moja żona, no, której, <laughs> o Jezu, Boże drogi, to długa historia, ale 12 lat mam wspaniałego syna, 11-letniego. To są osoby, które tak naprawdę zawsze mogę zaufać, zawsze mogę na nie liczyć, zawsze mogę cokolwiek, jakąkolwiek tajemnicę powiedzieć, zawierzyć. No i wiadomo, no, gdzieś tam ludzie wokoło, którzy są w tym boksie, którzy jakby trenują, przykładają się do tego, żebym w życiu był kimś i no tak <laughs> dziwnie jak dziecko się tłumaczy, ale tak jest, no bo trener generalnie jest taką osobą jak ojciec, można powiedzieć matka, opiekunka, gdzie sprawuje pieczęć, patrzy nad tym, co się dzieje, stara się gdzieś tam wkładać do głowy swoje mądrości, w końcu jest, można powiedzieć, starszy i też jakby z doświadczenia życiowego próbuje nas nauczyć, żebyśmy nie robili tych błędów. Oczywiście ja miałem dwóch trenerów. Pierwszym jest Zbyszek Raubo, drugi jest Fedor Łapin, którzy to są wspaniali ludzie, którzy w moim życiu są i raczej byli i są, no tak. No i co? No i to było chyba na tyle. No. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.